Welcome to the future.
Wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do gry Minecraft. Dzisiaj dowiecie się, jak efektywniej zdobywać wełnę z owiec oraz w jaki sposób ją ubarwiać na różne kolory i skąd w ogóle biorą się te barwniki. Ok, może na samym początku mm, pokażę Wam, w jaki sposób szybciej zdobywać wełnę z nich. Mm, jak widzicie, kiedy zabijemy ją mieczem, wypada maksymalnie jedna wełna. Teraz, kiedy potrzeba nam dwóch sztabek żelaza, w taki sposób je robimy, układamy i otrzymujemy nożyce. Dzięki nożycom możemy y, zebrać więcej wełny z jednej owcy. I to nam się y, bardziej opłaci. Ok, może teraz przejdźmy do barwników. Jeśli chodzi o barwniki, y, mamy sześć podstawowych, z których robimy y, kolejne przez, craft, przez receptury craftingu. Ok, może na początku skąd je wziąłem. Kaktus rośnie na pustyni, robimy z niego zielony barwnik. Róże są na łące, rosną po prostu, z nich robimy czerwony barwnik. Kwiat jest to żółty kwiatek, też rosną na łące, robimy z nich żółty barwnik. Tutaj torbę z atramentem znajduje się w, ośmi-, w ośmiornicach, jakoś tak. Pływają sobie w morzu czy w jeziorach. Tutaj mamy lapis lazuli, wydobywamy go z rudy lapisu lazuli, znajduje się poniżej trzydziestego trzeciego poziomu. I ziarna kakaowe, chyba najtrudniej dostępne w grze, nigdzie nie rosną, możemy je zdobyć tylko poprzez, w skrzynkach są na przykład w różnych mob spawnerach czy w opuszczonych kopalniach. Ok, to może teraz przejdźmy trochę do mm, robienia tych barwników. Aby otrzymać y, barwnik y, z kaktusa, trzeba go po prostu przepalić w piecyku i po załadowaniu będzie tutaj y, zielony barwnik, którego tam będziemy używać. Ok, jest to taka kaktusowa zieleń. Jeśli chodzi o pozostałe, na przykład róże, po prostu y, uzyskujemy go poprzez przerobienie. Z kwiatu tak samo. Atramentu y, nie trzeba, mm, nie trzeba go tutaj dawać. Lapisu i ziarn kokos kakaowych też nie. Ok. To może teraz przejdziemy do y, wykonywania takich y, kolorów różnych wełn. Zaczniemy może od żółtego koloru.
Po prostu kładziemy barwnik obok wełny i mamy żółtą wełnę. Tak samo z czerwoną wełną, niebieską, brązową, ojej, czarną i zieloną. I to są takie mm, rzeczy, które najprościej zrobić. Teraz może przejdziemy do takich e, bardziej skomplikowanych. Mm, na przykład, y, aby otrzymać y, taki kolor troszkę morski, y, jest to błękitny barwnik, w taki sposób go uzyskujemy. I wtedy mamy błękitną wełnę. Kolejnym ciekawym barwnikiem jest mączka kostna, która każdą wełnę po prostu robi jaśniejszą. Na przykład rozjaśniony lapis lazul daje jasno-niebieski barwnik, który daje nam jasno-niebieską wełnę. Możemy tak również zrobić z zielonym kolorem. Wyjdzie nam taki limonkowy kolor. Tak. Kolejnym kolorem będzie to kolor purpurowy barwnik. Tak. Kolejnym kolorem będzie to kolor różowy. Bierzemy czerwony barwnik wraz z mączką kostną i wychodzi nam różowy barwnik. Barwimy naszą wełnę. Yy, mamy jeszcze jeden, taki trochę bardziej skomplikowany kolor. Na dole dajemy dwa czerwone barwniki. Na górze po lewej lapis i tutaj mączkę kostną. Wychodzi nam taki karmazylowy barwnik. Aż cztery. <laughs> Ok, mamy to i to jeszcze. I jeszcze możemy z, czar z czarnego barwnika zrobić troszkę jaśniejszy barwnik, szary barwnik. Oraz możemy go jeszcze bardziej rozjaśnić i wtedy wyjdzie jasno-szary barwnik. Tak. W międzyczasie zbudowałem sobie tutaj tak, takie same jak obok ściankę z tego, aby się nie pogubić. I teraz dopełnimy brakujące elementy.
Ups. I okej, jak widzicie, wszystkie wełny udało nam się stworzyć. Mm. Jeszcze jeden fajny bajer wam pokażę. Mm. Mam nożyce. Y, Kiedy widzimy owcę, możemy ją y, pofarbować najpierw, a później ściąć. I w taki sposób y, tracimy mniej barwnika, a zyskujemy y, no, wełnę. Mniej wa-, ba-, jeden barwnik, dwie wełny nam wyskoczyły. Y, jeśli poradnik wam się przydał, liczę na łapkę w górę. Także pozdrawiam was, trzymajcie się i oczekujcie kolejnych. Cześć.